Witam. Nie byłbym sobą, jakbym się nie pochwalił czymś ciekawym dzisiaj. Powiem szczerze, chodziłem za nimi troszkę. Ach, już myślałem, że bardzo późno wystartują, ale pokażę Wam teraz yy, taką ciekawostkę. Już były pokazywane na grupach różnych, ale ja Wam teraz pokażę pierwsze malutkie smardze stożkowate. Także pokazuję. Zobaczcie, to jest moja dłoń. Malutkie smardze stożkowate. W tych miejscach, gdzie spodziewałem się, że będą wcześniej, nie było. A tu w tym miejscu, gdzie zawsze później spotykałem, proszę, pokazały się jako pierwsze. Mam nadzieję, że nie wiatr ich nie obsuszy, bo, bo nie ma teraz za dużo yy, ciepła, znaczy yy, wilgoci, ani deszczów, więc popatrzymy jeszcze. Pokażę Wam jeszcze kilka innych owocników. Tu macie cztery, moment, przestawię się w inne miejsce i zaraz Wam pokażę kolejne. To może jeszcze pokażę Wam na zbliżeniu te, te smardze. Zbliżymy, żeby można było zobaczyć. Zobaczcie, jakie piękne. No dobra, idziemy poszukać jeszcze, znaczy poszukać. Już widziałem, więc pokażę tylko. Tak, tu jest kolejne dwa. Jak widzicie, to jest ich naturalne środowisko. One nie rosną na korze, tak jak można często spotkać właśnie na korze. U mnie w naturalnym środowisku występują co roku, więc mogę Wam je pokazywać. Także te, te, te też zbliżymy, zobaczycie sobie, jaką mają strukturę, jak wyglądają. Myślę, że tydzień temu bym już je był w stanie wypatrzeć. Akurat tak mi się wydaje, a nawet nie pomyślałem o tym, żeby zajrzeć w to miejsce. Dobra, pokażę jeszcze kilka. Tak, i tutaj jeszcze jeden owocnik. A kawałeczek dalej mamy kolejny. Muszę popatrzeć, żeby tutaj nie rozdeptać w okolicy, jeżeli coś będzie. Jak będę się przemieszczał do następnego owocnika, ale pokażę Wam. Nie widzę tutaj po drodze. Powinniście już widzieć, chociaż ostrość jest nie, jest nie taka. Ale pokażę Wam. Zobaczcie.
Wszystko młodziutkie smardze stożkowate, piękne smardze. Także teraz można śmiało powiedzieć, że sezon już wiosenny się zaczął. Tak z grubej rury, bo jak już są smardze, jak już smardze ruszyły, no to powinno być coraz szybciej zbliżać się do grzybów letnich. Także w maju spokojnie możemy już za maślakami popatrzeć. I zobaczcie, tutaj jeszcze jest jeden kolejny, pięknie już wybarwiony. Tak jak smardz stożkowaty ma być wybarwiony. Więc troszkę tych smardzyków mi tutaj u mnie się pokazało. No i nawet już chwytają kolor odpowiedni. Także pięknie. Zobaczcie go jeszcze tutaj. No, to będzie coś pięknego. Zobaczcie na trzon, jaki piękny. Oddalę Wam teraz. Pokażę i przejdę na jeszcze jednego obok. Zobaczcie tego. Też pięknie wybarwiony. No, coś wspaniałego, ale mnie to cieszy naprawdę. Pozdrawiam.